Usiądź wygodnie. Zamknij oczy i jeśli chcesz, połóż dłoń na sercu lub innym kojącym miejscu, jako przypomnienie o tym, że przenosisz nie tylko świadomość, ale czułą świadomość do swojego doświadczenia i do siebie. Weź kilka głębokich, relaksujących oddechów, zauważając, jak twój oddech odżywia twoje ciało podczas wdechu i koi ciało podczas wydechu. Pozwól, aby oddech odnalazł swój własny naturalny rytm. Kontynuuj odczuwanie wrażeń wdechu i wydechu. Jeśli chcesz, pozwól sobie na delikatne kołysanie się i pieszczenie się w rytmie swojego oddechu. Skup teraz swoją uwagę na wdechu, pozwalając sobie na delektowanie się wrażeniem wdechu, zauważając, jak wdech odżywia twoje ciało. Oddech za oddechem, a następnie uwolnij swój oddech. W miarę jak oddychasz, zacznij wdychać życzliwość i współczucie dla siebie. Po prostu poczuj życzliwość i współczucie podczas wdechu lub jeśli wolisz, pozwalając słowu lub obrazowi związanemu z tymi cechami życzliwości i współczucia podążać na swoim wdechu, jak jeździec na koniu.
Teraz przenieś swoją uwagę na wydech, czując, jak twoje ciało wydycha. Zobacz, czy łatwo ci wydychać powietrze na wydechu. Niech to będzie dla ciebie przyjemne i lekkie, jak naturalny oddech. Proszę, przywołaj na myśl kogoś, kogo kochasz, lub kogoś, kto zmaga się z problemami i potrzebuje właśnie twojego współczucia. Wyobraź sobie tę osobę wyraźnie w swoim umyśle. Zacznij kierować swój wydech do tej osoby, oferując łatwość wydechu na zewnątrz. Jeśli chcesz, z każdym wydechem wysyłaj tej osobie życzliwość i współczucie. Jeden oddech po drugim. Wdech dla mnie, wydech dla ciebie. Skup się teraz na odczuwaniu wdechu i wydechu, delektując się odczuciem wdechu i wydechu. I rozpocznij. Wdech dla siebie i wydech dla drugiej osoby. Wdech dla mnie i wydech dla ciebie. Jeden dla mnie i jeden dla ciebie. Czego potrzebujesz, by czuć się bezpiecznie i komfortowo z innymi? Oddychając, wciągaj życzliwość i współczucie dla siebie i wydychaj życzliwość i współczucie dla drugiej osoby.
Jeśli chcesz, możesz skupić się trochę bardziej na sobie. Dwa dla mnie, jeden dla drugiej osoby. Albo jeden dla mnie i trzy dla ciebie. Lub po prostu pozwól, aby to był równy przepływ. Wybierz to, co sprawia, że czujesz się dobrze właśnie w tym momencie. Proszę cię, odpuść jakikolwiek zbędny wysiłek, pozwalając, aby ta medytacja była tak łatwa jak oddychanie. Pozwól, aby twój oddech wpływał i wypływał jak delikatny ruch oceanu. Bezgraniczny, bezkresny przepływ płynący w i wpływający na zewnątrz. Pozwól sobie być częścią tego nieograniczonego, bezgranicznego przepływu oceanu współczucia. Właśnie tak. Ta chwila jest taka, jaka jest. Bez potrzeby zmiany czegokolwiek. Tylko przepływ do środka i na zewnątrz. Tak łatwy jak oddychanie. I za każdym razem, kiedy pomyślisz dzisiaj o oddechu, to pozostań z tym uczuciem, które właśnie doświadczasz teraz. Przepływu nieograniczonego i wiecznego, które zawsze jest w tobie. Baw się dobrze.